Dzisiejszy świat daje wiele możliwości, zwłaszcza dzięki mediom społecznościowym czy współczesnej technologii. Ale czy czasem nie udostępniamy zbyt wiele? Podając nawet pozornie nieszkodliwe informacje, takie jak data urodzenia czy miejsce zamieszkania, często nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele możemy przez to ujawnić. Oto kilka przykładów zagrożeń. Kradzież tożsamości. Oszuści mogą wykorzystać Twoje dane do zaciągnięcia kredytów lub wyłudzeń. Złodzieje i włamania. Publiczne publikowanie zdjęć z wakacji może być zaproszeniem dla włamywacza. Manipulacja i phishing. Im więcej o Tobie wiadomo, tym łatwiej dopasować atak socjotechniczny. Co warto ograniczyć? Przede wszystkim dane osobowe. Nie podawaj pełnych dat urodzenia, adresów czy numerów telefonów. Lokalizacja. Włącz geotagi tylko wtedy, gdy jest to konieczne i nie informuj w czasie rzeczywistym, gdzie jesteś. Zdjęcia dzieci? Nigdy nie udostępniaj zdjęć, które mogą być użyte w przyszłości przeciwko nim. Dokumenty? Nigdy nie publikuj zdjęć dowodów, paszportów czy kart płatniczych. Pamiętajcie, mniej znaczy więcej. Im mniej informacji o sobie udostępniamy, tym trudniej nas wykorzystać. Zachęcam Was do przemyślenia tego, co udostępniacie, bo ochrona prywatności zaczyna się od naszych codziennych decyzji.